It's upon them program.
Siema, tu XedoGames, jest ze mną Saugaro.
Siema.
A to jest kolejny odcinek, Zagrajmy w Serious Sam 1. I idziemy dalej sobie.
Już coś się pojawiło.
Weź, co to jest w ogóle? Co mi życie wzięło? A tu coś lata. Szkielet mnie atakuje. WTF.
Wybuchający.
Super, ja mam tego bombazakę? Mam.
Ej!
LOL, 6 życia mam!
<laughs> Ej, czekaj. Weź, ej, tam leży HP obok niego.
Padłem!
No super. Ja jeszcze żyję. Tu harpie.
Gdzie jestem? Zrespiłem się na nim. To był jakiś robot gdzieś jeszcze. Jest.
Ja już go zabiłem. 18 HP. 8.
Co tu strzela do mnie?
Jest, 58, dobra.
No.
Idę sobie pozbierać tu wszystko. A jeszcze ten.
Ej, 1 HP mam, ale jaja. <laughs> Zejdź go zabij.
Strzelam już do niego. Ej, zbloczył się.
Opadam, opadam.
Idę ci pomóc.
Jak przeżyję z jednym HP.
Odsuwaj się.
Tylko ich tu milion idzie na mnie.
Stankuję.
No fajnie. Padłem.
Oj.
Bo mnie wzięli z dwóch stron.
Nie udało się tankowanie. Oj, padłem.
Aha, ja muszę kliknąć. Dla gofna.
Ej, co to skąd dostałem?
One shot to kill.
O kurde.
Ja tu one shot to kill zrobiłem.
<laughs> Kurde, ta woda zbugowana, to możliwe, można po niej biegać.
Patrz na mnie.
Dobra, trzeba tam wejść w końcu do środka, tu sobie jeszcze pozbieram ammo i tak dalej.
Ja też.
Dobra, już wbijam, chodź tu.
No czekaj. Patrz na tą wodę. Ja sobie biegam po niej. Idę jeszcze tam po amo.
Ty tam sobie idź.
Nie idź, bo znów się coś koło mnie zrespi.
To też tam sobie pójdę po to ammo. Albo dobra, jak już idziesz to. Mi tam niepotrzebne. O!
O, co to jest?
Nowa broń.
Czekaj, to jeszcze te...
Fajnie, że już mam 30 HP.
A to jest granatnik.
I powiem ci, że już nie mam ammo do tamtej broni.
Dobry. O kurde. A ja tu ich napuszczali.
No, tankuj, tankuj.
<laughs> Ile ich mam spańkować?
Wszystkie!
To już prawie padam. Nie no, 62 HP.
Przynajmniej na mnie się nie rzucają. Ała!
No.
Gini.
Cześć.
Do kąta cię wzięły.
No, czekaj, pozbierajmy to wszystko, jestem zbity jak.
Ile masz hapa? Aha, widzę tutaj. Ha, mamy więcej jedno. O dwa. O kurde!
Ej, czemu to się zrespiło?
Nie wiem, ale wpadłem.
Ja też. Gdzie idziemy? A gdzie? W prawo czy w lewo?
Prawo.
Może się rozdzielmy, jeden pójdzie tu, jeden tu.
Dobra.
To idę tu.
Giń.
Plecy ci robią.
Jezusie, co to jest?
O, tu są naboje do granatnika, co wziąłem.
Ja uciekam. Wypadł. Jak? Czemu oni idą od ciebie w moją stronę i mnie do kąta wzięły?
Ej, żaby mi się zrespiły tu.
Ja już leżę oczywiście, super, pięknie. Która menda mnie zabiła?
Fler. To takie szkielety. Idź sobie tam wejść, tam są naboje do granatnika.
Co?
Ej, tam coś do góry jest. Ej, minigun. <laughs>
Czemu one już nie padają na hita, tylko na dwa?
Ej, miniguna mam.
Co farcie. O, życie.
Ej, chodź, to sobie weźmiesz.
Już, już. Ja tu mam jakiś plecak odrzutowy.
Ej, chodź tutaj na razie. Cofnij.
Idę.
Ej, ja tu mam bossa i nie mogę cofnąć! Albo coś, <laughs> o lol.
Ej, ja tu mam minigana, bo wlazłem w jakiegoś buga, czy coś, jakąś taką plamę i mnie wybiło po minigana.
Weź chodź tutaj, co tu się dzieje? Rzeźnia normalnie.
No idę. Ej, mnie tutaj zaatakowały te jeszcze.
Co?
Co to jest? O, to takie szkielety.
Ta? Szkoda, że nie widzisz, co tu się dzieje.
O, plecak. Jezu, miniganem ich. Już prawie padłem.
<laughs> Ja tu nawalam.
Padłem.
Ta? Ile masz punktów?
Ej, no i minigana straciłem. Żal.
Ja nie, ja padłem też, ale miniguna mam.
Skąd ty minigana masz?
A co ja mam?
Nie masz minigana. No jakiś pistolet, minigun był inny, ja tam znalazłem. Taki wielki.
No to też jest minigun przecież.
Nie.
A co?
Tamten to był oryginalny taki. Taki wielki.
Powiem ci, że mam 20 HP. A, bo to jest ich życie tych żab tutaj.
No.
Myślałem, że jakiś boss wyskoczy.
Ile ich tu?
No szkoda, że nie widziałeś na początku, ile ich tu było, to...
Przyszedłem tutaj.
No ale ty dopiero później, jak ich tam wybiłem połowę. Ile masz punktów do góry?
198 500.
O, ty chamie.
Dobra, zabite.
O. Powiem ci, że mi 15 HP zostało.
Gdzie trzeba iść tam?
Jak tam? Czemu coś tam się darło przez to?
O.
Co tam masz? Ej, zamknęło się.
O.
Tu zaraz coś wyskoczy. O, już wyskoczyło.
Na jedną rakietę, ej, Skorpion. Uj.
Ale kombosy dostaję.
Ej! Gdzie ty jesteś?
Dobre tam, stój tam, ja jego od pleca wziąłem.
Tak. Już prawie...
Tankuj, tankuj.
To drzwi na mnie spadły. Żaby!
Oj, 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 o kurde, a.
I padłem. Ej.
Super.
Gdzie te drzwi walnęły? 8 KP zostało.
O.
A co to jest? O, poziom.
Ech.
Ej, kurde.
Here comes trouble.
WTF? O kurde, co się dzieje?
Ten plecak daje ci wszystkie naboje, więc...
To ja z rakiet do nich strzelam.
No to ja też, bo jedna na jednego wystarczy.
A, ja nie to robię.
O kurde.
Co? Co?
No.
Aha.
To.
Ale zbity.
O kurde.
A mnie wywalił, dobra. Ale żyje. Gdzie jest trzeci? Padł? Teraz padł.
O, tam idą jeszcze.
Weź zabij tego czegoś, co tu we mnie strzela.
Weź ten plecak.
Gdzie plecak?
No ten czerwony ty już wziąłeś.
Już dawno wziąłem.
A.
Nie wiem, czemu z pistoletów walę, ale...
A tych to ze zwykłych. Nie mogę trafić. Ej kurde.
Ja walę z dwururki.
Ej, plecy mi zrobili. Ja z tego Tomigana, czy co to tam jest. Z tej maszynówki.
Leżą. O, co to je? Co to ma być? Gdzie jest wejście?
Jakieś miasto.
Tam. Tu coś wyskoczy po drodze, ja ci to mówię, zaraz byki z 10 stron wyjadą.
Pewnie weźmie ten armor. Mówiłem?
A, ja mówiłem, że byki będą. Tankuj, tankuj!
Dobra. O kurde, wybił mnie. Ej, skąd?
Głupie szkielety. Na dwa hita padają dopiero tylko.
Ej no.
Co mnie blokuje?
Ja tu zabiję byki. O kurde, tego się trafić nie tak, to biegnie z rakiet.
Co ty robisz? Czemu z rakiet walisz? Oła. Ej.
Coś się pojawiło. O, serce.
Fajnie.
Ile masz życia? Aha, widzę.
163. O kurde, dobra, jedna rakieta na niego. Wiedzę, gdzie są rakiety.
Ja walę.
Kurde.
Nie trafiłem. Trafiłem.
Ja tu wszystko trafiam.
Ale nie trafiłem z tego, z rakiety w tego niebieskiego. Ja nie mogę, co się dzieje w ogóle. Pa, wszystko twoje. Ile już masz tych punktów?
464 300.
208 równe.
No.
Dobra, plecaczek i super. O!
O kurde, już HP nie mam.
Ja wolę, co się dzieje?
Zabij najpierw tego czerwonego. O, już padłeś.
Ja padłem, bo mnie dwa czerwone biły i jeszcze milion wszystko na mnie leciało. Aha.
Lol.
Tu jest niebieski.
Ten wybuchający wpadł na byki i tamten jeszcze i w ogóle tak wybuchło wszystko naraz. Takie kombo.
Co za cholerny byk, weź go zabij.
Nie mogę, <laughs> bije szkielet.
No ej! A, szkielet padł, ale ten taki najlepszy.
Fuck, granatnika.
No ty. No w końcu wejdziemy do środka.
Może idziemy gdzieś tam na boki, może coś będzie.
Nie, dzięki. O! Ja to chcę.
O, jakie... Co to jest? Jakaś laserówka.
Laser.
O kurde. Ale słabe.
Dobre jest.
Co ty na te czerwone jest słabe.
Tam, ale szkielety padają jak chcą.
Ej, byki gdzieś słyszałem chyba.
Gdzie ja chodzę?
O fuck, granatnikiem ich. Nie, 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 nie. O kurde.
Teraz na mnie wszystkie. Tu jest plecaczek.
O, życie. Ten jest mniejszy jakiś.
No, są czerwone i zielone. Tylko tu się nie da wejść. Aha.
Zabiję go laserem.
Padł.
Ja tam jest jeszcze. Jeszcze więcej.
Ała.
O, patrz to, jak ich zabiję. O kurde.
Zabij tych zielonych tam do góry.
Dobra.
Pa, tego nie musieli dobijać.
Ja nie dobiłem ci go, nie dostałem. Chyba. Ty chyba dostałeś.
No ty dostajesz expa. Pa, tego też nie dostałem expa do niego. Chwila, tu gdzieś było życie, muszę szybko wziąć. O nie! Jest, zdążyłem. Tam jeszcze jeden tak. Dobra.
No widzę, że zbity jesteś.
No.
O kurde, też jestem. Same życie muszę iść po nie. 4 HP.
Fajnie.
Padłem.
Ha, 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 ha.
O kurde.
Ja tu nawalam byle gdzie, żeby tylko coś zabić. Ale jumper. I wcale nie chodziło mi o sweter.
Wchodzimy?
O.
O. Co to jest?
Słyszę jakiegoś robota.
Ja tu sobie pochodzę, bo widzę dużo ammo. Popatrzę, co tu mamy.
Haha.
O kurde!
Ej, tam. Co to robi to?
Ale dostałem. To jest chyba broń do tego lasera.